Jejku, Martulka! Odwrotną sytuację.
Słyszałeś? Mówią, że są razem.
No serio.
Przyszłam z moim nowym chłopakiem kibicować mojemu byłemu chłopakowi.
Ojej!
Słuchajcie, ostatnio była taka sytuacja, że na aukcję WOŚP wystawiliśmy przyjazd do naszego domu i zapoznanie się z nami, taki dzień u nas. No jak się okazało, ktoś to wylicytował za bagatelę niecałe 10.
Za 10 koła!
Fajnie, że możemy zrobić coś dobrego i właśnie ta osoba przyjechała do nas. To jest bodajże 11-letni chłopak z tatą.
Dzień dobry, zapraszamy. Marta jestem, cześć.
Siemano. Czarek.
Cześć.
Jak elegancko.
Wow! Dziękuję.
Klasa sama w sobie tutaj.
Dziękuję bardzo.
My wiemy, że wszyscy są fit, ale...
No, bez nie przesadzajmy.
No ale...
Cześć, Michał, cześć.
My też.
Tak? O, <laughs> super.
Łatwiej zapamiętać.
Uczcie się, chłopaki.
Oko tu masz schowane za włosem.
Chowaj do środka kartę, dobra? Wiesz co? Co jest najważniejsze? Żeby każda karta, że każda karta jest inna, a że ja odnajdę twoją w wyjątkowy sposób, dobra? Stryknę palcami twoją kartę, twoja karta powinna wyskoczyć na samą górę, dobra? Jeden. To jest ta? Nie, no nie mów. A to było dobre, nie Michał? Szóstka tref, czyli szóstka żołądź jednym ruchem. Twoja magiczna dłoń. <laughs> Pokaż.
Jak się to stało?
Możesz zrobić, to będzie fajne. Wyjdziesz, to tak jeszcze weź, odwróć się i zamknij go.
I możesz być taki ucieszony w ogóle mega, nie? Kręcimy TikToka dla Michała. Michał przyjechał fajną furą. Nie wiem, czy w takim wieku można mieć prawko?
Można właśnie. Że będzie cię widać plecami, tak? A my otwieramy i że tobie machamy, nie? Już.
Udało mi się wygrać aukcję i jutro jadę do domu youtuberów. Dobrze, że chociaż tata pożyczył samochód. Ale mnie hucznie przywitali! Czarek pokazał mi zaje fajne sztuczki. Ania zrobiła dla mnie prywatny koncert. Marti zbiła gałę. No a Mati pokazał mi, jak się montuje filmy.
Ty, dżentelmenie.
No, fajnie, że przyjechali.
Dziękujemy, dziękujemy. Dzięki, dzięki.
Jeszcze nikt o tym nie wie na tę chwilę oficjalnie, ale Michał walczy na famemma 10. Marti już nazwała, będzie prowadziła, bo Ania zabiera Passata do Radomia, więc jedziemy Marti furą i jedziemy na konferencję do Łodzi. Mieliśmy ten odcinek nagrać wcześniej, picie shotów, dlatego teraz gratisowe zadanie, które masz wykonać podczas picia tych obrzydliwych shotów. Musisz powiedzieć podczas konferencji kilka nieprzyjemnych słów. Pierwsze, Boxdel przytyłeś. Drugie, za mało mi zapłaciliście.
Ale jaja by były.
Podoba mi się to, ja bym chciała.
Podoba mi się to.
Trzy razy odpowiedzią na jakieś pytanie musisz odpowiedzieć, podoba mi się to. Trzy razy, dobra?
Pewnie zapomnę, dobra. Ja powiem, że tak, ale pewnie zapomnę, nie?
Śmieszek tak.
Trenowałem 10 lat wcześniej karate, a Michał podoba mi się to.
Podoba mi się to.
Jesteśmy pod Hiltonem. Jest Michał, jest Marti. Marti będzie dzisiaj walczyła z Mikołajem Śmieszkiem. <laughs> Moi drodzy, plan jest taki, żeby powkręcać kilka osób, że my z Marti jesteśmy parą. Ojejku, Martulka! To jest twój były! Proszę cię, przestań. Zostaw, jestem zazdrosny o niego. Jeszcze może stare emocje powrócą.
Ale wszystko to jest żart, nie bierzemy tego na serio, kochani, nie denerwujemy się.
To, że się bije, to nie znaczy, że musisz do niego lecieć. A myślałem, że bierzemy.
A.
Tak naprawdę ja wymyśliłem ten film po to, żeby trochę spędzić czasu jak para razem z Marti.
Nie udawaj, że jest Zaczniemy od kogoś, kogo znamy, żeby ktoś się zdziwił.
Oczywiście żartuję.
Cześć!
Cię rozciągam. <laughs> Siema, z nową laską przyjdę.
Siemano.
Trikensa, siema, siema.
Nikt mi nie daje dzisiaj buziaków.
Ej, zostawcie ją.
Ale będzie
Jest moja. Ona jest moja od niedawna.
No to ładnie, wyłącz to na chwilę. I nie rób sieczki z głowy przed konferencją, kurde.
Bo to nic się nie dzieje.
Wszystkie zegarki i sygnety, nie powiem.
Ja nie zdradzam.
Ty nic nie wiesz. A, że myślałam, że ty nie powiesz.
No, że nigdy nie zdradzam. No. A teraz mamy odwrotną sytuację z Michałem.
Kobiet?
Z Michałem przyszliśmy.
Dzień dobry!
Dzień dobry.
Dzień dobry!
A właśnie nie ma Ani, jestem z Marti.
A zjemy coś?
Dlaczego wstyd? No życie się zmienia. Nie no serio, wyprowadziła się, jest w Radomiu. No przysięgam.
Przestań.
Dlatego Michał już nie jest z Marti.
Nie no, to jest prawda.
No normalnie.
Tylko jeszcze nikt nie wie.
Jeszcze no nie mówiliśmy. Nagrywamy reakcję na nasz związek. Hello.
Cześć, Adam.
No serio.
Ja nie chcę się dać wkręcić.
No co ty gadasz w ogóle o jakim wkręceniu? Siema.
Ja nie gadam z wami, nie gadam. Zjemy coś?
Nie, ja jestem przerażona.
Jezu, twoja mina mówi, to jest normalna sprawa, mordo.
No już jest gorąco.
Myślisz teraz o Ani, Boże, Ania, ale mi cię szkoda.
Biedna Ania.
Biedna, no biedna.
Ale wzięła samochód, wzięła pasażera.
Wzięła samochód, a my dom i Michała.
Cześć.
Oni są razem.
Siemanko. Hejka.
Słyszałeś?
Na pewno.
Mówią, że są razem.
Na pewno.
No serio. Ania wyprowadziła się do Radomia.
No właśnie.
Co, ty znowu coś udajesz, tak?
Nie. Zobaczyliśmy z Marti właśnie i Mati nam powiedział tutaj, że jest najlepsza polska dziennikarka.
Dobra, to poczekaj. Tak. Kas już kasuje.
I trzeba zrobić tak, że powiemy jej, że jesteśmy gorącym tematem, że jesteśmy teraz parą i
I że ja mieszkam z byłym, a ty zostawiłeś dziewczynę.
Tak, a my jesteśmy razem, zostawiłem dziewczynę.
I żeby zrobiła z tego wywiad.
Marti Renti jest z Czarkiem Czaruje w związku. Wzięli Marti na wywiad, Marti jest obok najlepszej polskiej dziennikarki, no i tam będę wbijał do niej zaraz jako jej chłopak. Idź tam ponagrywać i ja wpiję w pewnym momencie.
To jest Czarek czaruje.
Lubię Czarek czaruje, no tak.
Tak.
Witam serdecznie. Się nie rozładowała.
A mogę wziąć was w środek?
Oczywiście, ale my nie lubimy być osobno.
Zapraszam. <laughs>
Dzień dobry, Monika Laskowska, TV Reklama. Ze mną Martirenti, cześć.
Cześć, cześć.
I Czarek czaruje.
Witamy.
Przyszłam z moim nowym chłopakiem kibicować mojemu byłemu chłopakowi.
Ojej!
Trochę zagmatwany.
Były, poczekaj. Czyli?
Były chłopak, Michał Gała.
Tak. Aha, okej. I co on na to, że jesteś tutaj z nowym chłopakiem?
Bo przyjechał z nami samochodem.
No to jest, mamy taką bardzo dojrzałą relację, tak mi się wydaje. Ja Michała uwielbiam, w ogóle nie ma nic przeciwko, że z Marti teraz jakby jesteśmy parą. Każda karta w talii jest inna. Zobacz, teraz jednym ruchem postaram się odnaleźć tę kartę, dobrze?
Ładnie.
To ta? Dobra.
Ja jestem czarownicą, ja zapomniałam ci powiedzieć.
Ruchem? Śmiało, odwróć kartę.
Tak, to ta.
Piątka, piątka dzwonek, 4 sekundy postaram się odnaleźć tę kartę, tylko rozgrzeję dłonie, dobra?
Tak.
Mhm.
O. Jedna, jedyna karta, oczywiście twoja. Znika i się pojawia.
Powiedz mi, czy on tak cały czas czaruje cię od rana do nocy?
24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. Chcieliśmy tylko od siebie powiedzieć, że tutaj my też nagrywamy film do nas na kanał i no zostałaś wkręcona po prostu.
Mhm. Ojej.
No my nie jesteśmy parą, ale to jest taki zamysł, już kilka osób wkręciliśmy, więc...
To taki zamysł filmu.
No szkoda, bo pasujecie do siebie.
Ale możecie mieć te
Tak?
Ej, a było tak romantycznie.
wróbelki.
Adam, słyszałeś? Wkręcili mnie. No.
<laughs>
<laughs> Tak.
Wszystko wiem.
Ekstra. Piąteczka.
<laughs> Dzięki.
Operator, ten pan, który podłapał temat od razu z miejsca, od razu mówi do tej pani, dobra, będziemy mieć zarąbisty clickbait, bo oni nie są parą, mieszkają razem, a mieszkają ze swoim byłym i damy tytuł Czarek czaruje i Martirenti są parą, nie?
Ale ja...
<laughs> Więc totalnie się wkręcił, dobrze, że mu powiedzieliśmy, nie, że im powiedzieliśmy jednak, że to jest wkrętka, chociaż tytuł pewnie będą mieli.
Tak. I Czarek kręcił właśnie...
Ale Michał zjechał generalnie.
Że Czarek i Marti mieszkają, to już w ogóle są jaja.
Ale ja naprawdę z nią jestem. Tygodnia jesteśmy z Marti.
No, człowieku, powodzenia.
Powiedział, że wkręcamy, a tutaj specjalnie przyszliśmy, żeby wkręcić też Martę.
Odkrywamy kolejne zestawienie z gali Fame MMA 10.
Oj, nasz chłopak, mój chłopak, jej były chłopak, wchodzi.
Ale czapkę oddasz czy nie?
Podoba mi się.
Moja głowa jest za duża do tej
Podoba mi się to, ja bym chciała.
czapki.
Podoba mi się to.
W momencie, gdy dzwoniliśmy do ciebie z propozycją walki, proponowaliśmy ci właśnie gałę.
A ja powiedziałem.
Źle to zabrzmiało.
A co odpowiedziałeś?
I na początku jeszcze przed pytaniami do zawodników chcielibyśmy podziękować bardzo.
Mokro klates, jestem gotowy. To są trzy słowa.